Spotyka się dwóch kumpli na ulicy, jeden z nich mówi: Ty, stary, byłeś już w Trójkącie? Nie byłem. A chciałbyś? No pewnie, stary. To biegnij szybko do domu. Rozmowa dwóch kumpli w barze. Stary, co ty wczoraj tu do baru przyciągnąłeś? Nie dało się na to patrzeć. Zawsze takie laski przyprowadzałeś. Co cię zmusiło do tego? Piąta rocznica ślubu. Przychodzi facet do marketu budowlanego i mówi do faceta siedzącego za biurkiem. Witam pana, interesują mnie gwoździe. Facet podnosi głowę i mówi. To zajebiste pan ma zainteresowania. Idzie zdołowany gość przez las i widzi żabkę, jak skacze drogą. Nagle żabka do niego zagaduje.
Słuchaj, co ty taki przygnębiony jesteś?
O kurde, gadająca żaba. Wiesz, żabko, mam beznadziejne życie. Żona mnie zdradza, mam stary, sypiący się dom, stary samochód i nie mam kasy.
To ja to zmienię. Idź teraz do domu i zobacz, co na ciebie czeka.
Facet poszedł i widzi wielki, piękny dom, cztery samochody. Żona superlaska stoi, czeka na niego i kasy pełno leży w walizce. Wrócił się do żabki, aby jej podziękować. Dziękuję ci, żabko, za to wszystko. Co mogę dla ciebie zrobić?
Wiesz, jest taka sprawa. Nigdy się nie kochałam z facetem.
Ale ty jesteś żabą.
Mam jeszcze trochę magii, aby się zamienić w dwunastoletnią dziewczynkę. Nie przeszkadza ci to?
Nie, wcale. I tak to było, proszę wysokiego sądu, a nie jak ta smarkula gada. Siedzą dwa ziomeczki w barze. Jeden mówi: Słuchaj, jednej rzeczy nie rozumiem. Wystarczy mi jeden mały drink, żeby się napić. Jak to jeden? No tak, najczęściej ten siódmy. Spotykają się dwa sybiksy. Ale masz fajny zegarek. To od ukochanej cioci. Przecież ty nie masz ciotki. Wiem, ale jest tak napisane na zegarku. Kumpel pyta kumpla. I jak tam z twoją bezsennością? Byłem wczoraj u lekarza i kazał mi pić setkę przed snem. I co, wysypiasz się? No tak, tylko że wczoraj kładłem się spać sześć razy. Mamusiu, a lubisz grillowane warzywa? Tak, a dlaczego pytasz? A, bo ogródek nam właśnie płonie. Stoi dżokej koło konia i gładzi go po brzuchu. Po chwili wyjmuje coś z kieszeni i daje koniowi. Przybiega do nich inspektor i mówi: Wszystko widziałem, daje pan doping koniowi. Dyskwalifikuję pana i konia. Panie inspektorze, to czekoladki, zobaczy pan. Wyjmę jedną z kieszeni i zjem. Częstuje inspektora. Inspektor uspokoił się i zjadł czekoladkę i odszedł w swoją stronę. Po chwili dżokej mówi do konia: Tadzik, dziś będziesz na pewno pierwszy. Jedynie kto może cię dogonić, to ja albo pan inspektor.